Hej, siemanko widzowie, dzisiaj ja bez Oli na chwilę, ale niedługo się pojawi odcinek z Olą, za kilka minut dosłownie, bo Ola coś tam robi i na razie nie gra. Właśnie. Byłem na podróży, no nadal jestem. O proszę, tu na takiej pustyni. Myślałem, że ona większa, ona taka malutka. Tutaj tak w ogóle szukamy kopalni tych, wiecie, jakich tych takich kwadratowych podziemnych. Przepraszam za dźwięki w tle jakby co, bo moja mama coś tam gada do Oli. Jak ja usłyszycie, nie powinniście, bo jest wyciszone na dźwięki i osoby obok. Ej, że ta pustynia taka mała miała być. Ona taka duża. Na takim piasku chciałem być. Bo on nam da... On nam da... Co nam da? Dobrze, że nie mogę się wysłowić. O, właśnie takie kopalnie nam da. Zostawiłem węgiel. Widzowie, to ja wam zrobię cięcie. Cięcie wam zrobię i jak pójdę tam znów do domku i tu wrócę, to no, zrobię już w domku pochodnie i przyjdę tu z pochodniami. No to bajcie. Widzowie, już tu jestem. Właśnie już tu dobiegłem. Mam już pochodenki, pochodnie. Patrzymy, co tu jest. Ta jaskinia, a myślałem, że ona jest taka ładna. To sobie jakaś kołoża mała. Idziemy. Ola gotuje tam. Coś tam jeść. Woda tu jest. Złoto.
Zabudowałem wodę płotkami. Mamy złoto. Boże, byłem w domku. O, kolejne. Jaki ja głupi. Szkilof żelazny do złota trzeba. No to wracamy do domku. To ja wam zrobię cięcie, bo nie chcę was tym zanudzać i zaraz będzie pełno czasu zajęte. Robię wam cięcie. Widzowie, ja już tu jestem znów. Ej, nie zacinaj się ekranie, bo już mnie denerwujesz. Chyba to to miejsce, tak? Tak, to tu. Jestem tu już, widzowie. O. O, abym spadł. Jaki widok. Zrobię zdjęcie. A nie, nie da się. O. Widzowie, zrobię wam cięcie. Jak znajdę złoto, to do was wrócę, bo nie chcę was zanudzać i czas będzie się kurczył. To cięcie, bajo.